Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na czytaniu tygodniowym od 30 maja do 5 czerwca bieżącego 2022 roku. Karty mam już potasowane, teraz je przekładam i kochani patrzymy, co ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, 8 kielichów. Wtorek, sprawiedliwość. Środa, rycerz buław. Czwartek, paź buław. Piątek, rycerz denarów. Sobota, 8 buław i niedziela, śmierć. W tle czytania mamy szóstkę buław. Bardzo udany tydzień, naprawdę. Więc zabierajcie się, kochani, do roboty. Bierzcie za sprawy, które być może od jakiegoś czasu zalegają, bo tutaj naprawdę jakieś pozytywne zmiany. Szóstka buław, sukces, awans, wygranie jakiejś sprawy sądowej, zwłaszcza odszkodowanie, jakieś pieniądze, jakieś kontrakty, pozytywne umowy. No i co, kochani, dobre wiadomości odnośnie tutaj jakiegoś wyjazdu, podróży, bądź zwrotu jakichś pieniędzy, no jakieś pozytywne zmiany zaczynają się w Waszym życiu. Fajny, spokojny, udany tydzień. Tylko w poniedziałek 8 kielichów, więc tutaj nie wiem, jakoś jesteście... Znaczy może tak, zdecydowaliście się porzucić sprawy, jakieś sytuacje, które no, negatywnie wpływają na Was emocjonalnie, tak? Jeżeli gdzieś w jakimś towarzystwie czujecie się niekomfortowo, jeżeli jakaś praca po prostu no, uniemożliwia Wam rozwój zawodowy, awans, rozwijanie się, zdobywanie doświadczenia, to myślę, że chcecie zrezygnować. Do tego, jak jeszcze atmosfera w pracy jest nieciekawa, bardzo się męczycie psychicznie, no tutaj być może niektóre byki właśnie będą chciały tą pracę zmienić. Raczej w poniedziałek nie podejmujcie żadnych ważnych decyzji. Nie rozmawiajcie w poważnych sprawach gdzieś tam w urzędach, ponieważ widzę tutaj, że jednak no, byk odchodzi, bo nie uzyskał zadowalającej jakiejś odpowiedzi, nie załatwił pozytywnie jakiejś sprawy, rezygnuje, bo tutaj już nic więcej nowego nie może zdziałać, idzie swoją drogą, tak? Przeżywanie też troszeczkę emocjonalnie tego, co się wydarzy w poniedziałek. I co jeszcze, kochani? No tutaj nie radziłabym wyjeżdżać w dalszą podróż.
Być może też spotkanie z osobą, na której możecie polegać, przyjaciel, przyjaciółka, ktoś, kogo darzycie zaufaniem, z kim jesteście blisko w relacji, a może chodzi tutaj też o partnera bądź partnerkę, może być to rak, skorpion bądź ryba. Porozmawianie o jakichś swoich dylematach, o jakichś swoich trudnych sprawach. Natomiast jeżeli musicie z czegoś zrezygnować, coś odpuścić, to widzę taki spokój, widzę poczucie bezpieczeństwa, widzę, że dbacie o siebie, o swoje emocje, o swoje relacje i tyle. Niektóre byki, no niestety tutaj widzę jakieś sprawy rozwodowe w tym tygodniu. Po prostu nie poukładało się, ale tu nie chodzi o to, że wy będziecie jakieś publicznie brudy prać między sobą, koty drzeć, mówiąc w cudzysłowie. Nie, to będzie takie rozstanie za porozumieniem stron, bez orzekania o winie być może, w dobrych relacjach, po prostu być może coś Wam się nie udało, tak? Więc tutaj też może być taka sytuacja. Natomiast zawsze pamiętajcie, że w takich trudnych, emocjonalnych sytuacjach możecie polegać tutaj na ukochanej, bliskiej osobie, kogoś z rodziny, kogoś z otoczenia przyjaciół, bądź tej jedynej przyjaciółce. Tutaj mamy akurat raka pokazanego, ale może być to też skorpion, może być rybka, waga, bo dużo ludzi w tym tygodniu dookoła Was, którzy Was wspierają, którzy cierpliwie wysłuchają Waszych trosk, Waszych smutków i podniosą Was na duchu, tak? Więc nie martwcie się, kochani. Ogólnie dzień spokojny. Co we wtorek? No we wtorek właśnie karta sprawiedliwości, więc tutaj wszelkiego rodzaju sprawy urzędowe, administracyjne, jakieś orzeczenia sądowe, jakieś rozprawy sądowe, spotkanie z zodiakalną wagą, która wiele Wam wyjaśni, udzieli wskazówek, ma ogromną wiedzę, szczerze się wypowie na dany temat, więc tutaj możecie na tej wagi szczerość bardzo liczyć. Natomiast ogólnie dzień taki bardzo zrównoważony, harmonijny. Dochodzicie do siebie, być może po wcześniejszych jakichś no tutaj perypetiach, zwłaszcza w związku, tak? Te byki, które szukają pracy, bo z poprzedniej zrezygnowały ze względu na to niezadowolenie, czy z warunków umowy, czy z wynagrodzenia, czy atmosfery, jaka panowała w pracy, zaraz pojawia się jakaś kolejna oferta. I tutaj macie możliwość współpracować z lwem, baranem bądź strzelcem. No i prawdopodobnie tą pracę dostaniecie. Tutaj może być podpisana umowa już nawet, bądź jakiś kontrakt. Natomiast jeszcze powiem, że te byki, które pracują, a były niezadowolone z wynagrodzenia, ale porozmawiały o tym z pracodawcą i pracodawca poszedł na rękę. Tutaj też jak najbardziej macie przedłużany kontrakt bądź podwyżka jakaś, tak, awans. No i te byki, które wracają do pracy po jakimś okresie Na przykład, no nie wiem, zasiłek macierzyński, byliście na chorobowym, to tutaj też nie martwcie się, praca na Was czeka. Więc tutaj na spokojnie. Ta królowa kielichów mówi, bądźcie spokojni, dobrej myśli, jesteście bezpieczni, wszystko się ułoży tak, jak powinno. Więc tutaj ten wtorek no, będzie takim bardzo urzędowym, jakimś takim <laughs> dyplomatycznym dniem, podpisywanie różnych umów, kontraktów, możliwość wypowiedzenia się, ale też może ktoś nas ocenić. No albo sędzia, jakiś wyrok, albo być może gdzieś jakaś komisja, albo właśnie może pracodawca, który zapoznał się z naszym CV i podjął decyzję, że chce nas zatrudnić bądź zaprosić na rozmowę. No, taki normalny dzień, nie macie się czego obawiać, tak? Wszystko pod kontrolą i pozytywnie powinniście sobie te sprawy pozałatwiać. Co, kochani, w środę? Tutaj mamy rycerza buław, więc tak, ktoś może Was odwiedzić. Mężczyzna spod znaku lwa, ale niekoniecznie. Byki nabierają pewności siebie i takiego zapału do działania. Jesteście bardzo, że tak powiem, zaangażowani w jakieś projekty. Być może no, już zaczynacie pierwszy dzień w pracy. Wydaje mi się, że to najpierw będzie jakieś przeszkolenie, no musicie się czegoś nauczyć, zapoznać z nowym otoczeniem, wdrożyć, że tak powiem, w rytm pracy. Natomiast dużo osób chce Wam pomóc i to może być właśnie lew, baran bądź strzelec, więc tutaj na te osoby możecie polegać. No i widzę, że macie talent i to będzie bardzo docenione, więc chcecie od pierwszego dnia pokazać, że umiecie, potraficie, chcecie się wykazać, chcecie zabłysnąć. Możliwa jakaś podróż, będziecie w ruchu, jakieś sprawy do pozałatwiania. Po pracy forma sportu, więc tu widzę byki, które dbają o siebie, ewentualnie szykują się do sezonu wakacyjnego. Może trzeba zgubić jakieś sadełko, więc rower, rolki, basen, biegi, ewentualnie jakieś treningi, panowie, może piłka, może też jakiś trening gdzieś na siłowni, ale widać aktywnego byka, który no, chce być atrakcyjny i chce być w formie. Więc w tym dniu ruchu i zajęć nie będzie Wam brakowało. Co w czwartek? Spotkanie z zodiakalnym strzelcem, młodsza osoba od Was, może mężczyzna, może młody jakiś młodzieniec. Natomiast jest to też karta, która pokazuje, że cały czas bardzo się angażujecie i bardzo Wam zależy, bo pazie są zawsze bardzo zaangażowane, bo one chcą zrobić dobre wrażenie, one czekają na pochwały, na uznanie. No tym paziom zawsze zależy, żeby do tego króla dążyć, bo król to już później zna swoją wartość, zna swoje umiejętności, swój talent i troszeczkę jest taki może rozleniwiony, no wszystkim nadzoruje, ale nie ma takiego zapału jak właśnie te młode karty, te pazie, więc tutaj widać takiego byka, który raz, dwa wszystko załatwia, wykazuje się, nowe znajomości, pomoc, jakaś dobra wiadomość też do Was dotrze, kochani. Niektórzy być może się będą przeprowadzać w tym tygodniu, więc tutaj też jakieś umowy, kontrakty z tym związane. Prawdopodobnie skorzystacie z usług firmy przeprowadzkowej.
To od razu Wam mówię, że sprytne, fajne, młode chłopaki będą dźwigać i naprawdę, jeżeli płacicie za godzinę, to dużo nie zapłacicie, bo oni się będą tak uwijać, jak mróweczki, że przeprowadzkę Wam zrobią bardzo, bardzo szybko. <laughs> Dobrze, kochani, co w piątek? W piątek mamy rycerza denarów, więc tutaj jakiś wyjazd planowany od dłuższego czasu, ewentualnie pieniądze. Ogólnie dzień będzie Wam się dłużył. Może Was ktoś odwiedzić z jakimś upominkiem, prezentem, ewentualnie może kurier przyjedzie z paczką, nie wiem. Może byk się wybiera gdzieś na jakieś zakupy planowane od dłuższego czasu, bo to jest Wasza karta, moje byki. Więc coś dotyczy Was osobiście. I co jeszcze? Byki będą się udzielać w jakichś akcjach charytatywnych, jakieś zbiórki, to gdzieś może będziecie pomagać, jakieś paczki organizować, jakieś wydawki, nie wiem, jakieś właśnie obliczanie pieniążków, coś tutaj widzę, jakieś dary napływają, jeżeli faktycznie byk zajmuje się taką profesją, uczestniczy gdzieś jako oczywiście osoba, no jak to się nazywają takie osoby? Wyleciało mi z głowy. Dobra, nie będę przedłużać, wiecie, o co chodzi, albo piszcie w komentarzach, czasami taka amnezja <laughs> jest podczas nagrywania. Wolontariusze, przyszło słowo. Dobrze, dziękuję, aniołki. <laughs> Ale ogólnie dzień będzie Wam się dłużył, natomiast no, dobry dzień na wszelkiego rodzaju jakieś operacje finansowe, być może już pierwsze jakieś pieniążki, bądź no, wynagrodzenie za pierwszy tydzień pracy. Jeżeli procesowaliście się o jakieś odszkodowanie, to tutaj też no, już jakieś pieniążki mogą zasilić Wasze konto, jakieś zwroty ewentualnie, no Wy płacicie sobie kredyt, bądź rozmawiacie w sprawie jakiejś pożyczki, kredytu, jakieś właśnie sprawy związane z finansami, tak? Więc tutaj dobry na to dzień. Sobota bardzo aktywnie Wam minie. Ojej, nowe znajomości, dużo ludzi, nie wiem, może jakiś festyn, może gdzieś spotkanie właśnie związane tutaj z tą akcją charytatywną. Dużo wiadomości, SMS-ów, bardzo duża aktywność. Natomiast jeżeli nie, to po prostu myślę, że jakiś nalot znajomi Wam zrobią, kochane byki. Będziecie po prostu w świetnej atmosferze bawić się, ciesząc, rozmawiając, nadrabiając jakieś zaległości być może, dowiadując się o sobie, co tam słychać, czy wszyscy zdrowi na takiej zasadzie. No świetnie się bawić, tak? Ci, co nie planują nigdzie wyjść ani się spotkać, no w domu też będą mieli co robić, tak? No ósemka buław, coś dzieje się szybko, ale to jest zajęcie, to jest praca, to jest aktywność. A może po prostu no jakaś forma sportu, jeżeli sobie na weekend wyjechaliście, wspinaczka górska, tak? Jakiś właśnie aktywnie spędzany dzień na powietrzu. Natomiast uważajcie na zdrówko, żeby Wam się to chorobą nie odbiło, bo tutaj już widzę jakieś zmiany w niedzielę.
Spotkanie z zodiakalnym skorpionem. No i karta śmierci, no koniec, tak, tego dobrego. Czas wracać do domu, więc tutaj no kończy się jakiś wyjazd być może u niektórych. Natomiast jakieś zmiany zachodzą w byku. Nie wiem dlaczego. Może związek przez internet, może jakaś nowa znajomość właśnie i coś się rozwija. No i tutaj wreszcie byk się otwiera, bo jeszcze nie powiedziałam o relacjach. W stałych relacjach może być dobrze. No tutaj niektóre byki goją rany po jakimś rozstaniu. Natomiast ktoś nowy tutaj się pojawia. Wy sobie z kimś flirtujecie, być może związek na odległość. Piszecie dużo, rozmawiacie. Tutaj naprawdę dużo radości, dużo takiego zaangażowania w tą relację. Właśnie jakieś tutaj może poważne deklaracje już u niektórych były. No, niektóre pary nawet w weekend będą się zaręczać, kochani, dlatego być może te zmiany. Pokonanie też choroby, pokonanie jakiejś trudności, wygranie jakiejś sprawy, awans, dostanie się na jakieś wymarzone kursy, nie wiem, studia. Bardzo dobry tydzień. Starajcie się, bo wiele spraw uda Wam się pomyślnie pozałatwiać. To jest tydzień sukcesu dla byków i tego Wam, kochani, życzę. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie znak ascendentalny. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.